Tomasz Narkun po wygranym pojedynku na K S W trzydzieści sześć. Gratuluję przede wszystkim udanej obrony. Powiedz, w momencie, kiedy odjęto tobie e, punkt, czy postanowiłeś właśnie, że no, teraz sprawy już muszę przyspieszyć?
<clears throat> Chciałbym zaznaczyć, że to jest niesprawiedliwe, moim zdaniem, że ktoś ma długie włosy i że podczas walki na przykład go tam gdzieś szarpniesz za włosy, no i że dostajesz za to ujemny punkt. Myślę, że to jest niesprawiedliwe, e, bo tak naprawdę z tego, z tych włosów jego, no to zrobił się atut, że ktoś go szarp, szarpnie za włosy raz drugi, no i dostanie ujemny punkt. No i teraz jest taka sytuacja, żebyśmy, że ja bym chciał z nim wygrać na punkty, no to zobaczcie, ile bym musiał nadrabiać, nie? Żeby wygrać faktycznie, nie? No bo on już ma ten minus, bo ja już mam minus jeden punkt, nie? To bym musiał dużo nadganiać, nie? Także myślę, że to jest niesprawiedliwe, no i, i należy to, należy zwrócić na to uwagę przy następnej jakiejś organi-, przy orga-, organizowaniu następnej jakiejś walki, żeby właśnie, żeby zawodnicy tak, tak jak zawodniczki mają spięte po prostu włosy i tyle, nie?
Czy w momencie, kiedy zaatakowałeś go barażem ciosów w ostatniej serii, e, to był jeden z tych momentów, kiedy, e, no, który był niebezpieczny, bo tak naprawdę no, wóz albo przewóz, tak? Bo mogłeś się jednocześnie wypompować albo go znokautować.
Nie, znaczy ja to zobaczyłem po nim, tam jeden, jeden cios tak właśnie, tak fajny, tak jak od razu mi się przypomniała, jak na przykład na, nad morzem ostatnio biłem właśnie w gruchy, nie? <laughs> Napierdzielałem, nie? Obojętnie jak to zabrzmi, nie? No, no specjalnie powiedziałem w gruchę, e, że jak właśnie uderzałem, to tak samo od razu mi się tak przypomniało, jak taka retrospekcja, nie? Że od razu go tak właśnie w czajnik walę i tak tsz, i od razu myślę, o dziewięć dziewięć dziewięć, nie? I od razu sobie pomyślałem, on już, on już nie może być świeży, nie? Już, już musi być odłączony, nie? Już musi być podłączony, nie? I ja już wtedy wiedziałem, że już wtedy idę na niego do przodu i że nawet jak wyjdzie do drugiej rundy, no to i tak on już nie ma siły, że już jest podłączony, nie? Że i tak każdy mu jeden cios już go znokautuje, nie?
Przede wszystkim w przeszłości poddawałeś swoich rywali, od niedawna zaczynasz ich nokautować. Teraz na tym etapie kariery co lepiej smakuje, nokaut czy poddanie?
Nie ma różnicy, nie ma dla mnie różnicy. To wiesz, kto se zasłuży na nokaut, no to będzie znokautowany, a kto sobie zasłuży na poddanie, no to będzie poddany. Sokoudjou zasłużył, znaczy Sokoudjou zasu, sazu, przepraszam, zasłużył na nokaut, dlatego też został znokautowany. No na początku tam polubownie chciałem mu wyciągnąć jakąś dźwignię, ale no nie chciał tego dać, nie? Na tyle był doświadczony, że wyciągnął tą rękę i nie chciał mi dać właśnie się skończyć, no to już włączyłem plan B, że jedziemy na nokaut, nie?
Zapytam, czym zasłużył.
W ogóle całą swoją, całą swoją taką, wiesz, postawą, nie? Że, że ciągle tam gdzieś podśmiewał się ze mnie, mówił, że, że to ja będę znokautowany.
No jeżeli tak mówił, no to, no to ja odpowiedziałem mu, że po prostu zobaczymy w sobotę. No, no i mamy sobotę, no i wszyscy widzieli, co się stało, nie? Także, także następnym razem będzie się zastanawiał dwa razy, zanim coś powie, nie?
Może tak nie, może tak nie włosy. Jeszcze tylko chciałem zapytać, ta, to kończenie, nokautowanie Sokoudjou trochę potrwało jednak. Trzeba przyznać, że troszkę tam, że długo ustał te twoje bombardowanie.
No widzisz, no co, no doświadczony zawodnik, no trzydzieści walk stoczonych, także to chyba nie jest jakiś tam laik, nie? Chociaż się teraz posypią na pewno komentarze, że to był laik, no bo, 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 bo to wiadomo, no, no bo jak się wygrywa, no to i tak zawsze ktoś tam sobie mówi, że a to był laik. Byś przegrał, no to a z Leszczem przegrałeś. <laughs> Także to jest, także wiecie, także to jest e, takie niekończąca się opowieść, no i to jest z jednej strony śmieszne, nie? <laughs> Dlatego, dlatego, dlatego to też w pewnym sensie robimy właśnie też dla zwały, nie? <laughs>
Tomek, po, po walce musiałeś chwilę do siebie dochodzić. Powiedz, jak się teraz czujesz i czy masz jakieś poważniejsze obrażenia?
No, musiałem trochę, wiesz, trochę być podłączony pod <laughs>
Aparaturę.
aparaturę. Nie, żartuję.
Respiratora nie było.
Nie, nie było tam respiratora, bez przesady, nie? Ale no wiadomo, no co, co tutaj dużo będę mówił, no. Poszliśmy na wyniszczenie, nie? Poszliśmy na wyniszczenie, albo ja, albo on. No i, no i wysz-, wyszedłem z tej opresji jakoś do przodu, no i ja byłem górą. Ale no tak naprawdę no to ja ciągle szanowałem Sokoudjou za to, za jego dokonania, no bo należy o tym pamiętać, że on już miał grono jakichś tam zawodników na swoim koncie, których skończył przed czasem, chociażby, o ile się nie mylę, Shoguna, tak? Szo-,
Nie, tak, no właśnie.
No, ten pas wcześniej, który ty...
Tak, Shogun.
i, no ale też, no i właśnie Janka tam, e, Arone, o właśnie Arone, przepraszam.
Nie, Minotauro.
Arone bardzo ładnie tam efektownie znokautował, no gdzie Arona ówcześnie, no to była chyba czołówka, tak?
No i zdobył pas.
No tak, tak nieskromnie mówiąc, no to to była czołówka, nie? Także no taki jakiś respekt miałem do niego, nie? W pewnym sensie, no tylko że po prostu no czas jest teraz Tomasza Narkuna, no co tutaj dużo będę mówił, no. Po prostu, no. Yy, czasy się zmieniają, nie?
Czy moment, kiedy próbował ciebie poddać, zaskoczył ciebie? Czy to był jakiś taki w ogóle y, moment kluczowy, kiedy, no w zasadzie, czy, by, czy byłeś zaskoczony, tylko tyle.
Znaczy no na pewno byłem jakoś tam zaskoczony, bo to było coś takiego, nawet już nie pamiętam teraz w ferworze walki, jak to było, jak my się tam spotkaliśmy na dole. Że chyba właśnie gilotynę mi tam chciał ścisnąć, nie? Coś takiego właśnie było.
Ty go obalałeś, on
Tylko pamiętam właśnie, że się tak zaśmiałem sam do siebie, że on chce mnie poddać, no bo po prostu taki jakiś był jego gameplan, no bo na pewno widział moje ostatnie walki, że tam sobie radzę w stójce, to że, że mnie, że mnie zaskoczy, nie? Z tym, że chyba nie wie, że właśnie jestem posiadaczem czarnego pasa w brazylijskim jiu-jitsu i że ciężko będzie mnie skończyć.
No ale, no ale no wiadomo, no każdy coś tam kombinuje sobie, nie? Na swoją korzyść.
Było coś, z czym miałeś, Tomek, problem w tym pojedynku?
No i z jego włosami, nie? Z jego włosami miałem największy problem. No i tak naprawdę, no to troszeczkę mnie to zdenerwowało, że gdzieś tam, gdzieś tam go chwyciłem za włosy, no i sędzia, sędzia mi dał ten ujemny punkt, no wtedy już wiedziałem, nie, że nie będzie decyzji, no bo bym przegrał, nie? Na decyzję bym przegrał, bo ja nie mam, ja nie mam szczęścia do decyzji, nie jestem zawodnikiem, który, który lubi decyzje. Ja, czy to zawody jakieś grapplingowe, czy też zawody M M A, no obojętnie, no to zawsze, zawsze musiałem wygrywać albo przez skończenie, albo przez knockout, no bo nie mam szczęścia do decyzji, jakoś mi źle czytają z oczu.
Tomek, wyszedłeś do tej, doszły nas słuchy, że wyszedłeś do tej walki z kontuzją. Co to była za kontuzja?
A już teraz nie będę mówił tam, że jakieś tam kontuzje, nie kontuzje. E, zostawię to dla siebie. W każdym razie no faktycznie tam miałem jakąś kontuzję, no i tak od razu powiedziałem właśnie to, to po tym występie. W pewnym momencie też myślałem, że właśnie, że nie wystartuję, ale no jak sobie pomyślałem, że taka rzesza fanów jedzie z mojego rodzimego miasta i w ogóle ze Szczecina i z całej okolicy, no to troszeczkę głupio by było, żeby, żeby nie przyjechać tutaj i nie dać, nie dać jakiejś walki. No i zebrałem się w sobie, no i pomimo przeciwności losu jakoś, jakoś dałem radę, no i jednak się opłacało. A o kontuzji nie będę rozmawiał, nie będę mówił, co to było.
Nie powiem, czy to było powyżej czy poniżej pasa.
<laughs>
Czy pasa?
Słuchaj, <laughs> słuchaj,
Tak, tak jest dobrze.
możemy to załatwić na dwa sposoby. A, nie, znaczy jak przyjdziesz do, do mnie do pokoju, no to wtedy, wtedy ci powiem, co to było. Nie, no znaczy tak, jakbym przegrał, no to i tak bym nie mógł powiedzieć, no bo, bo jakbym przegrał, no to by każdy mówił, o przegrał, jeszcze się tłumaczy, wygrałem, ale też sobie tak powiedziałem wcześniej przed walką, że nawet jak wygram, to i tak nie powiem, co to, no i dlatego nie powiem, no.
Powiedz jeszcze, Tomek, czy chcesz komuś podziękować?
No oczywiście wam, że popularyzujecie M M A, że w ogóle no, działacie, jesteście w tej branży, no i że, że faktycznie ten, te nasze M M A idzie w dobrym kierunku, idziemy, myślę, że jest tendencja wzrostowa, że idziemy ku górze. E, wszystkim fanom M M A, wszystkim moim fanom za to, że mnie gorąco wspierają, za to, że zawsze są ze mną i że na, na dobre i na złe, no i że dostaję tyle wiadomości na Facebooku i w ogóle nawet nie wiem kto, skąd mają mój numer telefonu prywatny i też dostaję <laughs> w ogóle na swój numer jakieś tam wiadomości, no to jest miłe, no i że faktycznie ktoś tam się mną interesuje, że nie jestem, że nie jestem obojętny dla ludzi. Oczywiście cały mój sztab, no i zaczynając tutaj od narożnika, no to Robson, Artek, Gracjan Rynkiewicz, trener stójki, Piotr Bagi-Bagiński, koordynator całego takiego mojego sukcesu, w ogóle człowiek orkiestra, który nigdy nie zawodzi i zawsze jest z nami. Oczywiście Michał Materla, cały jego narożnik, cały jego narożnik za to, że przed, taka była fajna atmosfera przed walką. No, podziękowania dla Michała Materli, że, że po prostu też jakieś tam zawsze wskazówki mi daje odnośnie tego mojego jakiegoś tam startu, całą moją rodzinę, wszystkich moich bliskich i w ogóle, no i dziewczynę Olę, która miała właśnie wczoraj urodziny, no i obiecała mi, że zrobię jej taki prezent urodzinowy, myślę, że się jej spodobał, no i że troszeczkę teraz sobie popiję za to. <laughs>
Sędzia czeka.
Słucham?
Sędzia czeka na to piwo. Co mieliście iść?
Aha, no, no to gdzie sędzia? Ale dał mi minus y, punkt, nie? No to takie małe piwo będzie. Tak, stawiam. E, no, no i myślę, że wszystkich już pozdrowiłem, no, e, no i co? No i jestem bardzo szczęśliwy, no, że mogę być częścią tej organizacji, e, że, że w ogóle, no, że jakoś tam współtworzę historię. No i, no i dziękuję, no, no i dziękuję wszystkim, no i, i oglądajcie mnie i śledźcie mojego fanpage'a, mojego Instagrama, Twittera. E, będzie się działo, tyle wam powiem. Za tydzień goszczę w Warszawie na targach, e, jak się nazywa? Five, dokładnie. To na pewno też tam będziecie, no to się zobaczymy i na pewno jakiegoś tam, jakiś tam sobie damy wywiadzik. <laughs> Także, <laughs> także dziękuję chłopaki. Pozdro!